W nowo otwartej termie Bania zakończyła się specjalna akcja skierowana dla seniorów. Zorganizowane grupy osób po sześćdziesiątym roku życia mogły bezpłatnie korzystać z dobrodziejstw cichej strefy basenów termalnych w Białce Tatrzańskiej. O podsumowanie akcji poprosiliśmy dyrektora termy Stefana Stopę.
Łącznie było to około trzech tysięcy osób, które sko- przyszło, skorzystało e, u nas e, z pobytu dwuipółgodzinnego w strefie cichej e, i mamy nadzieję dobrze się bawiło. E, pomysł ten zrodził się, kiedy zastanawialiśmy się, w jaki sposób e, e, zachęcić e, i pokazać nasz obiekt e, osobom, które e, być może korzystają z tego typu obiektów, ale innych. Po drugie, być może nie będą miały okazji skorzystać z tego obiektu u nas, dlatego że ceny, które na początku świadczyliśmy, były trochę wyższe, tak? Więc pomysł generalnie e, także dlatego wyrodził się, bo nasza strefa cicha jest strefą, która daje bardzo szerokie możliwości rehabilitacji właśnie osób e, po sześćdziesiątym roku życia. E, Chcieliśmy pokazać, że nasz obiekt jest obiektem bardzo dobrze spełniającym ich oczekiwania, że jest przystępnym także cenowo, a w związku z tym, że mieliśmy takie możliwości przez całe miesiące październik i listopad, stąd taka inicjatywa, stąd taka akcja.